Cześć! Kamera cofania to przydatny gadżet. Dziś zamontujemy ją w Audi Q7, a obraz będzie wyświetlany na ekranie MMI. Zapraszamy! Rozpoczynamy od zamontowania kamery cofania. W tym celu zdejmujemy plastiki z klapy bagażnika. Nasza kamera jest dedykowana, co oznacza, że będzie umieszczona w tym wypadku w klamce bagażnika. Dzięki temu kamera wygląda jak fabryczne rozwiązanie. Teraz ekran MMI, gdzie będzie wyświetlany obraz. Cała sztuka polega na wyjęciu radia i podpięciu specjalnego modułu, który sygnał z kamery zakończonej złączem RCA poda na ekran MMI w momencie wrzucenia wstecznego biegu. Ostatecznie wygląda to tak. Składamy wszystko i już możemy cieszyć się kamerą cofania na fabrycznym ekranie. To tyle. Jeśli potrzebujecie kamerę cofania do swojego auta, kontakt do nas jest w opisie tego filmu. Do zobaczenia!